Zastanawialiście się kiedyś, jakby to było cofnąć czas? Jakby to było wrócić do starych, dobrych czasów? Do czasów pełnych energii, szczęścia, pomysłów, szczęśliwych widzów i balonów. Już prawdopodobnie jest za późno. Już dawno umarłem, ale chociaż możemy na chwilę wrócić do tej dobrej nostalgii. Wrócić do balonów, które uważałem za mobile. Wrócić do balonów, które rzeczywiście sprawiały mi radość. Do wieżyczki, którą uważałem za zbyt potężną i taką, która przynosiła mi wygrane. Bardzo dużo się pozmieniało, w Bloonsach jest wiele nowych mechanik, których nie ogarniam. Nie wiem, czy kiedykolwiek do nich wrócę. Teraz chcę po prostu jedną, spokojną grę z Sub Monkeyem. No i od tego, co się zawsze zaczynało grę. Postawienie jednego Sub Monkey'a, poczekanie, żeby ulepszyć mu zasięg na całą mapę. I to była już automatyczna wygrana, już nie trzeba robić nic do końca gry. Ta wieżyczka była tak samo wystarczalna. Robiła wszystko to, co, że tak powiem, się chciało. Miała zasięg, miała obrażenia, później przebijała nawet samemu ceramiczne, była tak potężna. Ja dobrze pamiętam, trzeba było postawić inną wieżyczkę, dlatego braliśmy zwykłe Dart Monkey'e, żeby właśnie wszedł w zasięg z Sub Monkey'a. Wydaje mi się, że to dobrze pamiętam, więc jak teraz postawimy kobrę, tak jest to w zasięgu owej Sub Monkey'ki i dzięki temu ona właśnie może nawalać z tak daleka i to jest po prostu piękne. I teraz trzeba pozbierać na ten upgrade za, upgrade za tysiąc, po prostu obserwować to zniszczenie. Okej, w ogóle tak dawno nie grałem w tę grę, zapomniałem, że tu pół gry skupia się na ekonomii, a ja w ogóle zapomniałem o tym aspekcie. Nie wiem, co robię, jestem zażenowany swoją własną osobą. Dosłownie król bloonsów zapomina takich podstawowych rzeczy. Nie cóż, jakże że gramy tymi Sub Monkey'ami, to gram tak, jakbym był nowicjuszem. Może rzeczywiście <laughs> byłem nim przez ten cały czas, tylko wmawiałem sobie, że nim nie jestem. To było moje, pół mojego życia to były baloniki, a ja co z tym zrobiłem? No, zaniedbałem. Zapomniałem, jak bardzo lubię kobry. A u nas, patrzcie, mamy tylko jednego tutaj Sub Monkey'a, który nawet nie widzi kamo. Jakoś sobie dajemy radę. Pewnie powinniśmy chociaż jednego maga postawić, który by tutaj był ulepszony, żeby widział kamo metalowe.
Ale jak widzicie, nawet nie trzeba się tym zbytnio przejmować. Sub Monkey robi wszystko za nas. Taka to była wieżyczka. Przeciwnikowi już naprawdę ładna, duża ilość idzie balonów, z których nie wyrabia obronić. Naprawdę dzieje się ciekawie. Zawsze bawią mnie te kobry, jak one wysyłają zebry i inne takie zabawne wieżyczki. I on sam nie pomyśli nam, żeby wysłać parę regenerujących się zebr, mimo że nas by kompletnie zniszczyły, bo nie mamy wystarczającej obrony. Jest to bardzo dziwne zachowanie z jego strony, ale z jakiegoś powodu tak robi. Jest naprawdę świetne. Ta gra jest bardzo ciekawa, zapomniałem, jak dobrze się w nią bawiłem. Ale mówię, coś się stało złego, coś się złego ze mną stało. Ale już kobry zaczynają wchodzić w ten moment, kiedy są nie fair z ilością kamo regenerujących się ceramicznych balonów. Więc wydaje mi się, że niestety przeciwnik zaraz będzie nam padał. No niestety, kobry wciąż są za mocną wieżyczką. Nic się nie zmieniło. Ale cóż, to był nostalgiczny mecz. Z Submonkeyem dostajemy tutaj jakieś doświadczenie na ulepszanie tych wszystkich mocy. Za dużo się tu wydarzyło. Ale co, był to bardziej nostalgiczny odcinek. Jedyne, co chciałbym powiedzieć, to dziękuję wam za oglądanie. Właśnie teraz mam taki pomysł. Mimo tego, że umarłem, chciałbym chociaż wywołać u was nostalgię i zrobić parę takich odcinków. Powrót do przeszłości. Więc do zobaczenia.